Siemanko. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak na fabrycznym, niezmodyfikowanym GameCubie uruchamiać aplikację Homebrew bez konieczności otwierania konsoli i lutowania chipa. Softmod Gacka działa na bardzo podobnej zasadzie co pierwsze wersje exploitu Tony Hacks dla PSX-a, gdzie przy użyciu oryginalnej gry mogliśmy obejść zabezpieczenia konsoli. Potrzebna nam będzie GameCube'owa karta pamięci, na którą nagramy exploit w postaci save'a do gry oraz Swiss, nasza furtka do świata homebrew dla poczciwej kostki. Grą, przez którą odpalę Swissa, będzie Agent Under Fire i wybrałem ten tytuł ze względu na niską cenę, za jaką go kupiłem. Poza przygodami Jamesa Bonda mamy jeszcze 13 innych gier, przez które uruchomimy exploit. W opisie pod filmem zamieszczę link do pełnej listy gier umożliwiających Softmod GameCube'a. Znajdziecie tam m.in. gry z serii Zelda, Pokémon czy Splinter Cell. Do wrzucenia plików na kartę pamięci potrzebujemy GameCube'a Pro, to znaczy się Nintendo Wii z zainstalowanym The Homebrew Channel. Konsolka musi także posiadać sprzętową kompatybilność z tosterem w postaci gniazd na memory card. Niezbędna będzie karta SD do przeniesienia kilku plików z peceta. Przechodzimy do komputera. Z witryny GitHub pobieram następujące pliki. Najnowszą wersję Swissa, Exploit Agent Under Fire oraz aplikację GameCube Memory Manager, przez którą zrzucimy pobrane pliki na kartę pamięci Gacka. Na pulpicie mam pobrane oraz wypakowane pliki. Do komputera wkładam kartę SD z konsoli Wii, na której zainstalowany jest Softmod. W folderze głównym karty pamięci tworzę katalog o nazwie MC Backup. Otwieramy folder Exploit Under Fire, w którym znajduje się kilka plików. Musimy teraz spojrzeć na spód gry i zlokalizować dokładne oznaczenie, jakie znajduje się na płytce. Niestety nie jestem tego w stanie dokładnie pokazać, ponieważ aparat nie łapie tak małego napisu, ale w moim przypadku będzie to plik gw7p.gci. Plik został pomyślnie skopiowany. Otwieramy katalog Swiss, folder GCI i przenosimy bot.gci do mcbackup. Wracamy do roota karty pamięci, w której powinien znajdować się katalog apps i otwieramy go. Przechodzimy do GCMM. Otwieramy folder Wii, w którym znajdują się dwie wersje kolorystyczne aplikacji i nie ma różnicy, którą skopiujemy do katalogu apps na karcie pamięci. Wszystkie niezbędne pliki zostały zgrane na kartę SD, którą możemy bezpiecznie wysunąć z komputera. Do Wii wkładamy obie memorki i uruchamiamy konsolę. Odpalamy The Homebrew Channel. Szukamy GameCube Memory Manager, który następnie uruchamiamy.
Aplikacja umożliwia sterowanie za pomocą Wiilota lub pada od Gacka i nie ma tu różnicy, którego kontrolera użyjemy. Wciskamy X lub plus, w zależności od tego, co trzymamy w łapach, co pozwoli nam wybrać opcję Restore. Moja karta pamięci znajduje się w slocie A, więc wciskam przycisk A. Konsola wykrywa oba pliki, które wrzucaliśmy do folderu MC Backup. Wciskamy A, co rozpocznie kopiowanie bot.gci na kartę pamięci. Proces zakończył się sukcesem. Wciskamy A i powtarzamy całą procedurę, tym razem przenosząc plik gw7p.gci. Nasza karta pamięci jest gotowa. Możemy zamknąć aplikację. Otwierając przeglądarkę zawartości memory karty dla GameCube'a, możemy sprawdzić, czy kopiowane pliki na pewno zostały na niej zapisane. Krótko jeszcze wspomnę, że gry oraz aplikacje homebrew możemy uruchamiać poprzez adapter kart SD lub microSD, wpinane do slotu na kartę pamięci lub do serial portu o numerze drugim. Nim przejdziemy do testu exploitu, zostaw pod filmem łapkę w górę oraz suba na kanale. Pomoże mi to rozwinąć kanał oraz dotrzeć do nowych widzów, za co z góry Ci dziękuję. W czytniku znajduje się już Agent Under Fire. Uruchamiam GameCube'a. Wciskamy Start. Następnie wybieramy Load Mission. Wciskamy A. Menu Swiss zostało załadowane, co oznacza, że możemy od teraz uruchamiać aplikację Homebrew na tosterze. Do konsoli włożyłem adapter SD2 SP2 z kartą pamięci, na której znajduje się Crazy Taxi. Grę prosto z nośnika zripowałem na Wii przy użyciu aplikacji CleanRip, który również działa na GameCube. W prawym górnym rogu znajdziecie odnośnik do tego materiału. Na dziś to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!
Someone up. Better hurry. Right here. Thanks. Take me to the church. Okay, here we go. Whoa, time's running out.
Hey, hey, hey! We all make mistakes. You lousy driver. Oh, damn. Time's up. All right, it's time to check out how you did today. Now let's take a look. A Class D license. I can't believe it. Was that your best? I don't think so. Game over.